Witam, zapraszam na prezentację działki w Bojszowach w powiecie bieruńsko-lędzińskim. Działka o powierzchni 2516 m2 posiada pozwolenie na budowę budynku mieszkalnego wielorodzinnego trzykondygnacyjnego na 15 mieszkań o powierzchni 915 m2 oraz posiada przyłącza energetyczne, wodociągowe oraz kanalizację miejską. Nieruchomość zlokalizowana jest w odległości 10 km od centrum Tychów. To idealne miejsce dla osób ceniących sobie ciszę i kontakt z naturą, a zarazem szybki dostęp do miasta.